Siemaneczko, moi drodzy, ja nazywam się Surmi i dzisiaj ze mną jest Kinga.
Siemaneczko.
I witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, jak widzicie już po tytule, dzisiaj Kinga będzie sprawdzała atrakcje znajdujące się tutaj w Legendii. Oglądajcie koniecznie do końca i subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco, ponieważ teraz filmy są co 2 dni na moim kanale.
Więc idę na pierwszą kolejkę moją w Legendii i jest to jakieś <laughs> Dragon coś tam.
Dragon Temple.
No to jest taka ściana, co się kręci i idę razem z Davidem, bo Karol nie idzie z nami, bo jest chory i się źle czuje, więc będziecie widzieć tylko nas.
Siemka. Po prostu się boi tej kolejki.
<laughs> No.
Dokładnie. Boję się. Ej, ale to jest strasznie dziwne, że tu nie masz tych tak jakby zapięć. To jest takie luzem.
Nie ma, ale są te rurki.
Dobra, jakoś strasznie dziwnie się to przepie do przodu.
Także moi drodzy, jak widzicie, Kinga z Davidem świetnie się bawią na kolejce. Ja niestety nie mogę, bo czasami jest gorzej, czasami dopadnie człowieka jakaś choroba, ale odcinek trzeba zrobić, także ich troszeczkę wykorzystam do tego. Mam nadzieję, że się dobrze bawią. Ja już miałem okazję jechać tą kolejką, także życzę im udanej zabawy.
O nie, to jest wysoko. Widziałeś, jak tam latało, tak?
Nie widziałem.
Ja tam nie mogłam siedzieć. Nie no, spoko, nie ma takiej kolejki w Energylandii, więc to było coś fajnego.
Coś innego, tak?
Coś innego, no.
Dobrze, że się dobrze bawiliście.
Fajnie było, no.
Niedobrzy jesteście, wiecie?
Idziemy na jakąś inną.
Beze mnie znowu, tak?
Sam nie chciałeś iść. No to idziemy na coś takiego, na co nie chcemy.
Feniksa!
Na Feniksa, na coś, na co nie chcę iść, bo tu strasznie kręci i dostałam jeszcze GoPro.
Feniksa.
<laughs>
Ja dostałem takie GoPro.
Dawid ma do ręki GoPro.
I podobno mam to nagrać.
<laughs> Dacie radę. Fajna kolejka, polecam.
A ty czemu znowu nie idziesz?
Bo...
Bo Karol się znowu boi i Karol w ogóle nie chce chodzić z nami.
<laughs> Dokładnie, dlatego wy idźcie i czyńcie honory, nagrajcie to tak, jak ma być, okej? Trzymam za was kciuki.
Okej.
Będzie fajnie.
Ej, ale tu jest strasznie dużo miejsca w tym, no nie? Jak w jakiejś klatce, jeszcze to jest mokre. Dzięki, Karol, naprawdę dzięki, że na to musiałam iść.
Jak się bawisz?
Nie czuję się dobrze w tym. Ja strasznie mam tu dużo miejsca, się boję, że stąd wypadnę. Ej, dostają ci tam gdzieś nogi? Mi nigdzie. <laughs> Ja nie mam co z nimi zrobić. O nie, rusza! O nie! O nie! O nie! Jeszcze pada deszcz! Zatłukę cię, Karol!
Chyba najgorsza kolejka, na jakiej kiedykolwiek byłam! Najgorsza kolejka ever.
Czemu?
Myślałam, że ja za mną wypadnę.
<laughs>
Nie mogłam się niczego trzymać nawet.
No to w tym chodzi.
No nie!
<laughs>
Fajnie się bawiłem, ale nic nie nagrałem, bo nie dałem rady.
Czemu?
No bo to tak zapieprza!
No jak?
Tam się nawet nie może jak trzymać!
Jakbym miał jakieś szelki, no to spoko, to bym wyciągnął, a tak to bałem się, że wypadnę.
Tragedia?
Byłeś na tym?
Byłem.
Tak, okropne.
Byłem.
Było mi tak niedobrze tam.
Tak?
Tak.
Co było tak bardzo źle?
Tak, nie podobało mi się to strasznie. No bo ja jestem tam, ja nawet nogami nigdzie nie dosięgałam, żeby się trzymać. Nogi mi latały tak, rękami się nie mogłam trzymać, bo to było mokre. Z tej strony uderzał mi deszcz w twarz. W większości miałam zamknięte oczy, bo bałam się, że z tego wypadnę.
<laughs> Ale dałaś radę. Czyli fajna kolejka, no nie?
Jezus, klnęłam tam chyba więcej niż na Hyperionie.
<laughs> Znaleźliśmy w ogóle tutaj w Legendii atrakcję, na której nigdy nie miałem okazji jechać. I teraz namówiłem Kingę, znaczy Kinga sama chce w sumie na nią iść, także zobaczycie sobie coś innego, a mianowicie co? No to popatrzcie sobie. Wydaje się być hardkorowe, teraz już się co prawda kończy, ale Kinga da radę, będzie fajnie, tak?
Ale ja nie idę na to sama.
Z Dawidem.
No. <laughs> Kochani, z racji, że nie ma z nami Karola, to zrobimy sobie mini promocję. Wpadajcie na Instagrama Dawida, który znajduje się tutaj.
Oraz na Instagrama Kingi, który znajduje się tutaj.
Zostawcie coś po sobie, bo ten odcinek nagrywamy tylko my.
A my lecimy! Uuu!
1 hour later.
<laughs> Jak było?
Nudno! Jezus Maria, tak mi się kręci w głowie.
Kręci się to tylko w kółko, to nie jest jakieś
Nie chce wam się żygać?
Nie, ale mi się kręci w głowie po prostu.
Aha.
takie bez sensu to kolej.
Ja się bałem, że się na tym pożygam.
Nie, nie chciało się żygać, po prostu nudne to było.
Myślę, żebyś zwymiotował, jak cię tak, jak
No.
Jezus, to było trwało chyba 5 albo 7 minut.
ci głowa boli.
Bardzo długo.
Ej, bez sensu, ludzie w takiej kolejce stoją, a coś no kręci i kręci, nic tam ciekawego nie ma.
No. Ale idziemy w końcu na coś ciekawego i w końcu ja na coś pójdę, bo pójdziemy razem na rollercoastera.
Nawet to nie jedzie szybko. Na to.
Udaję się teraz z Kingą na diabelską pętlę. Tu są dwie pętle. Kolejka jest fajna, ale troszeczkę mnie przeraża. Dlaczego? Ponieważ zaraz wam w sumie to pokażę. Dobra, bo w tamtym sezonie wiem, że ten łańcuch był taki naciągnięty i on dziwnie wyglądał. W tym sezonie to chyba naprawili, także idziemy na tą kolejkę i siądziemy sobie w pierwszym wagoniku. Będzie fajnie.
Jak tam dzieciaczki się bawiły?
Fajne, przypięliśmy sobie GoPro.
Spoko. Ja lubię tę
Tak?
No.
kolejkę, ona jest... Trzęsie się wszystko na niej okropnie, ale mimo wszystko była fajna.
O, przepraszam. Ale w ogóle tak czepało, jakby to było, nie wiem...
Ja jestem zadowolony, bo w najlepszym miejscu mogłem sobie dać GoPro, przez co zajebiście będzie wyglądał przejazd, tego jestem pewny, więc ja jestem zadowolony i nawet przeżyłem, mimo tego, że mnie głowa boli, to tak było fajnie. To mi się podobało?
No, to go strasznie czepało. W sensie, jak gdyby to była jakaś taka nowa kolejka, to by to były lepsze odczucia, byłoby wszystko płynne.
No ale tym się właśnie charakteryzuje ta kolejka.
A tu tak czepało. Zwłaszcza na tym pętli.
Ale przez to te pętle są ekstremalne. Ale mam długie nogi. Stefan.
Mam takie długie ręce.
No.
Na odwrót.
Nie na odwrót.
To jestem takim karłem?
<laughs>
Too long.
Jak ci się podoba pokój luster?
Śmieszne, nigdy nie byłam w czymś takim.
No, taka ciekawa akurat, ciekawa rzecz tutaj w Legendii.
No.
Uważam, że na plus całkiem spoko.
Dzieci się tu spoko bawią z tego, co widzę.
No i nawet rodziny, wszyscy w sumie.
I Karol.
Nie potrzeba atrakcji, żeby się dobrze bawić. W sensie rollercoastera.
Nie no, tak serio to idziemy na dolinę jakąś Jagi czy coś takiego. To są jakieś łódki, które pływają po wodzie.
To jest nowość w ogóle powstała w tamtym roku i nie mieliśmy jeszcze okazji jej przetestować, więc stwierdziliśmy, że dzisiaj taki wypad rodzinny mamy, także idealna sytuacja, żeby właśnie przejść się na te pontony. Ponoć są podobne do tych Jungle Adventure z Energylandii. Zaraz sprawdzimy i się przekonamy. Ej, no spoko. To masz jakby ten. Jak tam się czujecie?
Fajnie, fajnie było.
A nic, spoko było.
Mam mokrego jednego buta.
Fajnie, no nie? W Energylandii nie ma takiej rwącej rzeki. Tutaj naprawdę jest ekstremalnie. W sensie, naprawdę ta jazda odbywa się w bardzo dynamiczny sposób, przez co te odczucia są naprawdę fajne i myślę, że się bardzo dobrze bawiliśmy. W gorące dni jeszcze lepiej, ponieważ nas nawet schłodziło. Buty mamy całe mokre, ale mimo wszystko bardzo fajna kolejka i wydaje mi się, że taka rodzina ten to chyba najlepsze tutaj nawet w Legendii. Taka, żeby się pobawić, tam pośmiać.
No.
For fun, fajna.
To co, ręce do góry?
Wyszliśmy właśnie sobie z Leszka. Jak ci się podoba, Kinga, główna atrakcja tego parku?
Moim zdaniem to było bardziej hardkorowe niż Hyperion. Szczerze mówiąc, miałam w pewnym momencie tak biało przed oczami, że myślałam, że zemdlałam.
Ja też tak miałem, ale to tylko dlatego, że jestem chory, jestem osłabiony.
I było mi tak niedobrze, tak mi ściskało. Masakra.
Ale bardzo fajna kolejka. Taka przyjemna.
No, takiej jeszcze nigdy nie jechałam, bo miała elementy w sobie Hyperiona, Abyssusa też miała, no pętle miała, dużo takich zawiasów jak na Majanie.
Chociaż no z Abyssusa troszeczkę spadek, no dużo takiego połączenia. No, ale mimo wszystko fajne.
Więc była ciekawa, ale...
Ale co jest jeszcze ciekawsze, włączyłem źle GoPro, przez to Dawid musi iść jeszcze raz z Kingą. Bo nagrałem normalnie, a nie nagrałem 360, dlatego idźcie <laughs> sobie znowu razem. Moi drodzy, także jak widzieliście, Kinga pokonała wszystkie najbardziej takie hardkorowe rollercoastery znajdujące się tutaj w Legendii. Nie byliśmy na wszystkim, bo nie starczyło nam czasu, ale powiedz, Kinga, jak ci się w ogóle tutaj podobało?
A było fajnie, chociaż niektóre kolejki swoim wyglądem i dźwiękiem odstraszają i mogłyby wyglądać zupełnie inaczej, bo są strasznie jakieś takie stare i wyglądają jak w jakimś festynie.
Oj tak.
Chociaż za to Lech wygląda tak właśnie bardzo fajnie, tak nowocześnie, jak w Energylandii.
Tak jak w Energylandii, no dokładnie.
Tak, no.
Też tak uważam. No, idziecie na festyny, wiecie, czasami są jakieś kolejki, no one wyglądają praktycznie tak samo. Przydałaby się tutaj renowacja, przydałoby się odświeżenie, coś nowego. A tak jak na przestrzeni lat, tutaj się nic za bardzo nie zmienia. A powinno, bo naprawdę to miejsce ma potencjał. A tak, bardzo ładne miejsce.
Jest ładne miejsce. To jezioro na środku jest bardzo fajne.
A tego w ogóle nie wykorzystują. A na przykład, wiecie, Energylandia to była zwykłe pola to były i potrafią je tak fajnie wykorzystać, a tutaj ładne jezioro, wszystko, no i niestety to cały czas stoi w miejscu. Wygląda tak, jak wyglądało, ale mimo wszystko myślę, że wypad ci się podobał
Bardzo mi się podoba, fajnie było.
i że wam się dobrze oglądało, dlatego subskrybujcie, ponieważ co 2 dni pojawiają się nowe filmy na moim kanale i trzymajcie się, siemka!
Pa!